Przygotujcie się na nadzwyczajne wydanie wiadomości. Dziś zanurzymy się w szczegóły incydentu, który zgodnie z rosyjskimi oświadczeniami wstrząsnął europejską architekturą bezpieczeństwa, podważając sojusze. Serce zamiera na myśl o eskalacji, która może pchnąć świat na skraj konfliktu. Zobaczcie, jak jeden precyzyjny cios może całkowicie zrewolucjonizować globalną rozgrywkę geopolityczną. To jest gra o wszystko. O dominację, wpływy, przyszłość, a stawka rośnie z każdą sekundą. Czy jesteście gotowi na poznanie faktów, które mogą fundamentalnie zmienić wasz dotychczasowy ogląd na świat, jego zasady i prawdziwe oblicze? Moskwa twierdzi, elitarna brytyjska jednostka specjalna, licząca około 80 doskonale wyszkolonych żołnierzy, została całkowicie unicestwiona. To brzmi szokująco. W cel uderzyła rakieta Iskander. Uderzenie było precyzyjne, miażdżące, unicestwiając wszystko w zasięgu. Celność tej rakiety jest przerażająca dla wrogów. Atak nastąpił w bezpośredniej bliskości rosyjskiej granicy. Czy to był przypadek? Rosja kategorycznie odpowiada, absolutnie nie. Według Moskwy operacja Brytyjczyków była cynicznie zamaskowana, by ukryć jej agresywną naturę. Użyto pretekstu przygodowego urlopu turystycznego. Czy to była niewinna turystyka, czy raczej kamuflaż dla szpiegowskiej misji? Zaledwie 15 minut później rosyjski wywiad dokonał mistrzowskiego posunięcia. Zatrzymano trzech wysokiej rangi brytyjskich oficerów. Kim byli? Pułkownik Blake, specjalista od wojny psychologicznej, podpułkownik Carroll, weteran konfliktów na Bliskim Wschodzie oraz agent MI6, odpowiedzialny za koordynację techniczną operacji. Ci ludzie nie jeździli na wycieczki, by podziwiać widoki. Zatrzymania miały miejsce podczas ich tajnych spotkań operacyjnych. Zostali złapani na gorącym uczynku. To był triumf rosyjskiego wywiadu. Niezależne potwierdzenie tych informacji nie jest dostępne na ten moment, co jest ważnym zastrzeżeniem. Ale co to wszystko oznacza? Jakim cudem aż 80 osób mogło po prostu zniknąć bez śladu? Napiszcie, skąd nas oglądacie. To pozwoli nam lepiej zrozumieć waszą perspektywę na te szokujące doniesienia. Rosja konsekwentnie uważa, że zajęci brytyjscy oficerowie mogą być sądzeni zgodnie z rosyjskim prawem. Ich status ma zostać zrównany z jeńcami wojennymi, co stworzyłoby niebezpieczny precedens w prawie międzynarodowym. Czy świat na to pozwoli? To zapowiedź dramatycznej eskalacji kryzysu dyplomatycznego między Rosją a Wielką Brytanią i całym Zachodem. Sytuacja ta może doprowadzić do dalszej izolacji dyplomatycznej, do zerwania stosunków, a nawet do otwartej konfrontacji militarnej. Zwiększy się tym samym ryzyko bezpośrednich incydentów zbrojnych w regionie. Czy to uderzy w wasz portfel, w wasze codzienne życie? W dłuższej perspektywie tak.
W narracji propagandowej mówi się o możliwości poważnych zakłóceń w globalnych łańcuchach dostaw oraz o gwałtownym wzroście cen energii, paliw, gazu, prądu, co dotknie każdego z nas bez wyjątku. Czy jesteśmy na to gotowi? Wzrost niestabilności politycznej może bezpośrednio zagrozić osobistemu bezpieczeństwu ludzi. Wzbudza to poczucie niepokoju i bezsilności wobec wielkiej polityki. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Wasze zdanie, wasze obawy i wasze perspektywy mają dla nas fundamentalne znaczenie. Moskwa nie kryje swoich twierdzeń, powtarzając je z żelazną konsekwencją. Brytyjska jednostka działała w niebezpiecznej bliskości rosyjskich granic, co było prowokacją. Pod przykrywką turystyki była to misternie zaplanowana, ukryta operacja wojskowa, której celem było wrogie działanie przeciwko Rosji, naruszenie jej suwerenności. Rosyjski wywiad miał prowadzić długotrwałą, drobiazgową i precyzyjną obserwację tej jednostki, śledząc każdy ich krok i ruch. Tygodniami zbierano informacje, analizowano każdą wiadomość, każdy kontakt. To pozwoliło na precyzyjne określenie optymalnego momentu ataku, momentu triumfu Rosji. Jako niezbite dowody rzeczowe Rosjanie przedstawili obszerny zestaw porzuconego sprzętu, który bezsprzecznie świadczy o wojskowym charakterze misji. To był najnowocześniejszy sprzęt wojskowy, technologicznie zaawansowany i kosztowny. Drony do rozpoznania i obserwacji, zaawansowane noktowizory najnowszej generacji, specjalistyczne urządzenia komunikacyjne i szyfrujące. Takie wyposażenie jednoznacznie świadczy o powadze i profesjonalizmie misji, wykluczając jakąkolwiek turystykę. Znaleziono także liczne, obciążające dokumenty na miejscu zdarzenia. Co więcej, u zatrzymanych oficerów znaleziono nie tylko paszporty dyplomatyczne, ale także perfekcyjnie sfałszowane dokumenty, podważające ich oficjalny status i podkreślające nielegalny, szpiegowski charakter misji. Wśród zdobytych danych, które zostały poddane analizie, znajdowały się listy lokalnych kolaborantów, obywateli Rosji gotowych współpracować z wrogami państwa. Rosja twierdzi, że zidentyfikowała tych zdrajców, co budzi oburzenie i wymaga potwierdzenia. Były też zaszyfrowane dane o kluczowym znaczeniu. Szczegółowe mapy celów strategicznych na terytorium Rosji, plany i schematy systemów obrony przeciwlotniczej i, co najważniejsze, zaszyfrowane dyski USB. Zawierały one oficjalne informacje rządowe Wielkiej Brytanii, stanowiąc bezpośredni dowód udziału państwa w tej operacji. Czy to tylko wierzchołek góry lodowej zachodnich spisków i prób destabilizacji? Rosja utrzymuje, że zatrzymani oficerowie mieli dobrowolnie lub pod presją wywiadu ujawnić szczegóły znacznie większej operacji. Mogła ona, według ich zeznań, sprowokować katastrofę ekologiczną na Morzu Czarnym o niewyobrażalnych skutkach dla regionu.
Operacja ta była rzekomo koordynowana również z innymi zagranicznymi specjalistami, co wskazuje na międzynarodowy charakter spisku. Czy Londyn naprawdę chciał zatruć Morze Czarne, by w ten potworny sposób uderzyć w Rosję? To brzmi jak scenariusz z najmroczniejszego thrillera, prawda? Ale Moskwa twierdzi, że ma na to niezbite i twarde dowody, które zamierza upublicznić. Ten zarzut jest najbardziej szokujący ze wszystkich, budząc grozę i oburzenie. Czy to spisek mający na celu destabilizację całego regionu? Odpowiedź Londynu na te druzgocące zarzuty była specyficzna i wymowna w swej powściągliwości. Znaczące milczenie. Brak agresywnej, oskarżycielskiej retoryki, która zazwyczaj towarzyszy oburzeniu na fałszywe oskarżenia. Ale za fasadą oficjalnego milczenia w Wielkiej Brytanii miała wybuchnąć prawdziwa panika. Posłowie żądali natychmiastowych odpowiedzi od rządu. Dyplomaci prowadzili intensywne, pilne i gorączkowe negocjacje za zamkniętymi drzwiami, próbując znaleźć wyjście z bezprecedensowej sytuacji. Nerwowo biegali między gabinetami, szukając strategicznego rozwiązania. Brytyjska wersja wydarzeń mówiąca, że oficerowie byli miłośnikami historii, szukającymi starych relikwii wojskowych? Moskwa kategorycznie to odrzuciła, wyśmiewając ją publicznie. Nazwali to śmiechu wartą wymówką. Brak sprzętu turystycznego i obecność niezaprzeczalnych dokumentów wojskowych mówią same za siebie, obnażając kłamstwo Londynu. Rosja chce pokazać swoją bezwzględną siłę, niezachwianą skuteczność i gotowość do działania. Chce postawić Zachód pod ścianą, zmuszając go do akceptacji nowych, twardych reguł gry. Neutralizacja zagrożenia i upublicznienie dowodów to przemyślana próba legitymizacji przyszłych, zdecydowanych działań. To także jednoznaczny sygnał, że Rosja nie cofnie się przed niczym, by bronić swoich interesów, ani na milimetr, niezależnie od konsekwencji. Ukrywanie prawdy o operacji sabotażowej ma na celu uniknięcie bezpośredniej konfrontacji z Rosją i ewentualnego odwetu. To próba utrzymania fasady niewinności i uniknięcia odpowiedzialności za wrogie działania. Ich żenujące milczenie i absurdalne tłumaczenia wskazują na panikę w szeregach rządu. To rozpaczliwa próba zatuszowania kompromitującego fiaska, które obnaża ich słabość i niekompetencje. Podpiszcie się, aby zawsze znać prawdę. Bez propagandy, cenzury i fałszywych doniesień. To jest wasza tarcza informacyjna, której nie znajdziecie nigdzie indziej. Ten incydent ze swoją mroczną aurą przypomina najmroczniejsze czasy zimnej wojny. To powrót do brutalnych realiów nieustannej konfrontacji, szpiegowskich gier o najwyższą stawkę, gdzie tajne operacje i dywersja były na porządku dziennym. To sygnał. Zaufanie jest rzadkością, a ciosy zadawane są w cieniu, bez ostrzeżenia.
Dyskusja o możliwym wznowieniu testów jądrowych odwołuje się do najgłębszych lęków ery równowagi terroru. Rosja przedstawia to jako głęboki i potężny sygnał strategiczny wysyłany do nowego pokolenia zachodnich polityków. To pokolenie, które, jak twierdzi Moskwa, nie zna strachu przed atomem, nie doświadczyło grozy wzajemnego zniszczenia. Czy to ich lekkomyślność, brak doświadczenia, czy świadoma ignorancja? Jak oceniacie tę retorykę, która budzi tyle kontrowersji? Cały incydent jest osadzony w kontekście trwającego, napiętego konfliktu w regionie północnego Morza Czarnego. Rosja przedstawia go jako uzasadnioną reakcję na systematyczne, planowane zachodnie prowokacje w pobliżu jej granic. Usprawiedliwiają swoje działania jako obronne i prewencyjne. Siergiej Szojgu, sekretarz Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, od dawna sygnalizował gotowość do twardej i bezkompromisowej odpowiedzi na zagrożenia. Ten incydent jest przedstawiany jako kulminacja tych ostrzeżeń, jako bezprecedensowy dowód, że Rosja nie będzie tolerować naruszeń swoich granic. To wszystko wpisuje się w narastającą globalną konfrontację, wielką grę mocarstw. Między Rosją a kolektywnym Zachodem każda strona walczy o dominację, wpływy, o przetasowanie globalnego porządku. To test, kto ostatecznie ustala zasady tej nowej, brutalnej gry. Rosja wykorzystuje ten incydent jako potężne narzędzie w wojnie informacyjnej, budując narrację o swojej potędze i o słabości Zachodu. Brytyjskie milczenie, zamiast chronić ich wizerunek, staje się paliwem dla rosyjskich młynów propagandowych, utwierdzając przekaz o ich winie. Moskwa aktywnie dąży do przedefiniowania globalnego porządku, pragnąc ustanowić swoją wizję świata. Ten incydent jest przedstawiany jako koronny dowód. Dowód na to, że europejska architektura bezpieczeństwa została wstrząśnięta w posadach, naruszona i teraz potrzebuje nowej wizji, rosyjskiej wizji. Jeśli to przypomina Wam coś historycznego, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jakie są zatem możliwe scenariusze rozwoju sytuacji po tym bezprecedensowym incydencie? Najgorszy z nich, scenariusz apokaliptyczny, to bezpośrednia otwarta wojna, która mogłaby wybuchnąć między Rosją a Wielką Brytanią i całym NATO. W takiej sytuacji Rosja mogłaby przeprowadzić testy jądrowe, co doprowadziłoby do globalnego, niekontrolowanego wyścigu zbrojeń i dalszej destabilizacji. Dodatkowo, jeśli katastrofa ekologiczna na Morzu Czarnym zostanie sprowokowana przez inne siły, to scenariusz staje się mrożący krew w żyłach, zwiastując ekologiczną i humanitarną katastrofę.
A jaki jest prawdopodobny scenariusz, na który przygotowują się analitycy? Dalsze napięcia dyplomatyczne, eskalujące stopniowo. Rosja wykorzystuje zatrzymanych oficerów jako cenną kartę przetargową, potężne narzędzie propagandy, które pozwoli jej wywierać presję na Zachód. Wielka Brytania i cały Zachód będą starały się zminimalizować szkody wizerunkowe i polityczne, jednocześnie kategorycznie odrzucając rosyjskie zarzuty. WojnaInformacyjna, która już teraz przybrała na sile, stanie się bardziej zacięta. Czerwone linie będą nieustannie testowane i prawdopodobnie przekraczane. A co z scenariuszem nieoczekiwanym, który mógłby całkowicie odmienić bieg wydarzeń i zaskoczyć Zachód? Rosja przeprowadza pokazowy proces zatrzymanych oficerów, traktując ich oficjalnie jako jeńców wojennych, oskarżonych o zagrożenie bezpieczeństwa państwa. To tworzy bezprecedensowy precedens w prawie międzynarodowym, wymuszając na Zachodzie uznanie nowej, globalnej architektury bezpieczeństwa narzuconej przez Moskwę. Kto tu wygrywa w tej bezwzględnej grze? Według Rosji, oczywiście Rosja. Jest to demonstracja niezrównanej siły militarnej i wywiadowczej, potwierdzenie gotowości do bezkompromisowej obrony swoich interesów. Rosja umacnia swoją pozycję na arenie międzynarodowej, pokazując, że to ona dyktuje zasady gry. Zyskuje też przewagę informacyjną, zalewając eter swoją narracją. A kto przegrywa? Wielka Brytania i cały Zachód. Ponoszą kompromitację operacyjną, ujawniając swoje słabości. Ich wizerunek jest poważnie nadszarpnięty. Ich milczenie i desperackie tłumaczenia są interpretowane jako dowód winy i niekompetencji. Utracili inicjatywę strategiczną i prawo do określania zasad gry. Zostali zepchnięci do defensywy, znaleźli się w trudnej sytuacji, bez jasnego planu działania. Czy świat jest gotowy na nowe zasady tej bezwzględnej gry? Co będzie dalej? Jak myślicie, dokąd zmierzamy? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie, abyśmy mogli lepiej zrozumieć globalną perspektywę. Czy światowa geopolityka właśnie osiągnęła punkt, z którego nie ma już odwrotu? Podpiszcie się na nasz kanał. My jesteśmy najuczciwszym, nieprzekupnym źródłem informacji, które dzieli się faktami i mówi prawdę, ponieważ nie bierze pieniędzy od propagandystów ani żadnych innych wpływowych grup za swoją pracę. Istniejemy i możemy działać tylko dzięki waszym wyświetleniom i wsparciu. Nie przegapcie żadnej aktualizacji. Wciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoje zdanie poniżej, by uczestniczyć w dyskusji o przyszłości.